Cześć, dzisiaj relacja stacjonarna. Dostałem paczkę. Oczywiście wiem, co w niej jest. Jeszcze jej nie otwierałem. Oprócz tego, że e, otworzyłem nożyczkami, bo jedną ręką nie dałbym rady. No i w środku mm, taśmę też naruszyłem, żeby, żeby lepiej otworzyć. Jak wiecie z poprzednich materiałów, mniej więcej domyślacie się, co może być w środku. Żeby dostać to, co dostałem, potrzebowałem osiem miesięcy. Można powiedzieć, że był to bieg, zawody. Projekt na osiem miesięcy, aczkolwiek do zdobycia to, co otrzymałem, było przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Mi się to udało w osiem miesięcy. Co prawda dokonałem opłaty niedawno, dlatego dopiero teraz dostałem. Natomiast z wyliczeń już wykonałem to, co miałem wykonać w sierpniu. Więc wydaje mi się, że szybko. Pewnie co niektórzy by zrobili jeszcze szybciej. A co zrobiłem? Ja tej paczki jeszcze nie otwierałem. Nie wiem na żywo, jak wygląda. Tadam! No. Kurczę, aż tak muszę głowę odchylić. No, pokaźny. Wow. Na całą rękę. No i właśnie ta paczka wydawała mi się mega ciężka. Dobra, o co chodziło? No musiałem zrobić dwa miliony kroków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Były różne stopnie, yy, to znaczy różne ilości kroków do pokonania. Milion, dwa miliony, cztery, yy, dalej nie pamiętam, chyba osiem i dziesięć milionów. Yy, w przyszłej edycji, czyli na dwa tysiące dwudziesty trzeci, widziałem, że będzie medal też trzy miliony kroków. Ja te trzy miliony kroków już zrobiłem. To znaczy teraz w grudniu przekroczyłem trzy miliony, no ale w dwa tysiące dwudziestym drugim, ym, nie było medalu na trzy miliony. Taki, wiecie, no w zasadzie nigdzie nie biegłem, ale chciałem sobie jakoś to upamiętnić, że, że jednak zrobiłem te dwa miliony kroków. W dwa tysiące dwudziestym trzecim postaram się zrobić minimum te trzy miliony. Spokojnie jest do zrobienia. E, dziennie wychodzi jakieś osiem tysięcy kroków.
Więc ym, spokojnie, spokojnie da się to zrobić. A miesięcznie, ym, znaczy osiem milionów kroków, y, żeby to zdobyć. osiem, osiem tysięcy kroków, y, żeby zdobyć ten y, medal y, w ciągu ośmiu miesięcy, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy razy osiem daje dwa miliony. Szarfa tak wygląda. dwa miliony kroków w dwa tysiące dwudziestym drugim. Super. Mega mi się podoba. Naprawdę mega. I taki jest solidny. No w ręku czuję, że to jest... Czuję, że to jest dwa miliony. <laughs> Czuję, że to jest dwa miliony, kurczę. Może to jest dużo, może to jest mało, nie wiem. Ale, ale, ale liczba dwa miliony to jest jakiś, kurczę, kosmos, no. Wiadomo, że to się sumuje i finalnie jest jakiś tam wynik. Jednak to było osiem miesięcy. Um, oczywiście można było biegać i chodzić. Ważne, żeby na nogach zrobić te dwa miliony. Także super. Czy to jest ostatni medal w tym roku? Dowiecie się wkrótce. <laughs> Na razie. Hejka.